Czołem, witam w siódmym dniu naszej przygody. Food Borec. Dobra, John, Joseph, jak się tam było?
To jak ty się nazywasz, bo zapomniałem. Kolec? Stolec?
Okej, co my tu mamy do zrobienia? Naprawdę bardzo dużo dzisiaj. Wchodzą nam keczupy, wchodzą nam kubeczki i jeszcze wiele, wiele innych. Ja sobie już od razu na wstępie rozkładam papierki. Bo pamiętacie, co się działo poprzednio, dzień wcześniej? No właśnie. O, o. Więc wolałbym tego uniknąć, nie mieć z tym żadnego problemu. Myślę, że jesteśmy w stanie to ogarnąć bez najmniejszych stresów. Nie tak jak ostatnio. <laughs> Dobrze. Nie, to trzeba, trzeba robić, powiem wam szczerze. To jest jeden z pierwszych podstawowych tipów, które mógłbym dać. Czyli rozkładamy papierki sobie zawsze na początku gierki, bo naprawdę później może być już problem. Dzisiaj to nawet naprawdę rozłożę więcej. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, trzynaście papierków. Dobra, niech będzie trzynaście papierków, to położymy sobie tutaj. Jedną bułkę też możemy sobie od razu położyć. Dobra. Hmm, czy wszystko mamy? Czy mamy wszystkie keczupy? Dobra, to jest zamknięty ketchup. O, to sobie tak położę, będzie widoczny bardziej. Tu mamy wszystko uzupełnione, uzupełnione. Okej. Tutaj jeszcze mamy. Też można dać tu. Dobra. Świetnie. Bułki są. Mięsko. osiemnaście sztuk. Mamy pojemniczek, osiemnaście sztuk. Okej. Tu są kotlety mrożone. Dobra. Jakby brakło, gdyby brakło, a mam nadzieję, że nie braknie. Tacki. Mhm. Kubeczki. <laughs> Zmora nasza. Dobra, ile jest tutaj? dwadzieścia kubków. dziesięć, dziesięć.
dwadzieścia sześć kubków. No to powinno wystarczyć. Myślicie, że to jest głupi pomysł? Dajcie znać. <laughs> Czas pokaże. Dobra. Mm. Level szósty. Zobaczmy, czy coś tutaj nie przyszło do nas na level szósty. Dobra, myślę, że kubki można zamówić. Ketchup jest, bułeczki są. Bułki, bułeczki, bułnie. Siódme. Zaraz będzie sałata. Sałata, co następne? No po sałacie będą jeszcze inne rzeczy. <laughs> Ciekawe. Okej. Kupmy to, niech Mike przywiezie. Zamów. Dobra. Chyba dobrze, że zamówiłem, nie? To wydaje mi się, że nie mieliśmy tych kubków więcej poza tym, co mamy tutaj. Bo to były duże kartony, one chyba tutaj się i tak nie mieściły. Dobra, jedzie Mike. Dobra. Myślę, że już można odebrać towar. Równiutko stanął prawie. Dobra, mamy kubki. Dobra. Dzięki, dzięki, dzięki. I rozkładamy sobie te kubeczki tutaj. O, tu może dam, co? Da się tak? O, da się. No to też fajnie, fajnie. Można sobie nieco bardziej zagospodarować to. Dobra, niech idzie tu. Bułki musimy sobie przygotować. Klasycznie, no wiadomo, że przyspieszę ten moment. <laughs> Więc nie będę za dużo gadał. Dobra, ktoś mi tu polecił, tak jak mówię, zrobić sobie trzy razy po sześć. Mamy tyle tacek, więc można sobie zrobić, więc zróbmy na razie jedną szóstkę. Otwórzmy sobie naszą restaurację. Dobra. Jak zwykle wgląd, kto przyjdzie pierwszy. Mamy na to czas? Pewnie, że mamy. Obstawiałbym tego. Tutaj ziomeczka.
Burn, mother. Burn.
Hmm. Dobrze. Niech idzie do nas po burgery. A my w tym czasie łopateczka, przewracanko.
Burn, mother.
O kurde.
No obróć się! O, nie wierzę. <laughs> Pierwsze burgery do kosza. Nie, nie tak to miało być. Miało iść, miało iść prosto, ale nie poszło. Dobra. Tu połóż tą tackę. dwadzieścia cztery to tego też można już sobie odłożyć. Tragedia, niezły start. <laughs> Znowu burn.
Mother.
Okej. Chciał pan jednego burgera. Dobrze. No to ten jeden burger będzie dla pana, proszę bardzo. Czekaj, bo ten burger miał być... Dobra, burger solo, okej.
Hello.
Hello. Jaki to miał być napój? Zaraz zobaczymy. mister Hop. mister Hop. Dobra, idę postawić <laughs> kolejnych bur- kolejną burgerownię tutaj. Raz. Ketchup raz.
Hi.
Już do pani podchodzę. Mhm. Dobra. Napój tylko, nie ma problemu. Jaki to ma być napój? Napój. Yomaberry. Yomaberry. I dwa razy ice.
Hello?
Dobra, chyba, chyba się udało. Uff. Yomaberry i dwa razy ice.
<laughs> Dobrze. To ma być yy, woda. Zwykłą wodę. Mizu. I dwa razy ten. To zaraz zrobimy. Hamburger. Zróbmy jednego hamburgera. O, o, nie tutaj. To ma być trzy razy ketchup. Trzy razy ketchup. I woda. Tak jakby ta woda miała coś zmienić. Jest bardziej dietetyczna na pewno. Dwa razy lód. Dobrze. Idzie naprawdę fantastycznie. Kto tam idzie? Ty teraz. Najpierw zróbmy pićku. Yy, Joma. <laughs> Dobra, niech będzie Joma. I miał być to tylko jeden burger. Dobrze. Trzeba przyznać, że... Albo nie, na razie nie. Nie zajmuj się tym na razie. Ketchup dwa razy. Pomyśl o tym. Dobra. Okej. I to miała być tutaj Joma z kostką lodu. Raz. Dobra. Ready. Kolejny. Jest to podwójny hamburger. Ma być to splash cola. Raz, dobra. I podwójny hamburger. Jedziemy. Raz i dwa. Jakieś keczupy. Nic z tego. O, o. A góra od bułki? <laughs> Dorzućmy na za darmo, no. Jejku. Dobra, zobacz. Ach, kurde.
Hello.
Hello, hello. <laughs> Ciekawe, <laughs> jaka będzie informacja. <laughs> Tak, gdzie moja góra od bułki. Ja mu to sam wręczę. Stolik numer dziewięć.
Ah, hmm.
Uff. I tak nieźle, i tak nieźle. No dostał to, co chciał, no. Dobrze. <laughs> Dobrze, stolik. Co on tu chciał? Też wodę, tak? Okej, niech będzie, że woda.
I zwykły hamburger. Zwykły hamburger, trzy razy ketchup. Okej. Okay. Czasami pośpiech nie popłaca. Woda z lodem? Nie, bez. Okej. Można to wziąć. Co mu tu miało być? Light coś tam. Tu? Co? Tak, light splash cola. Zwykły burger. Ej, ej, ej. Ktoś tu może... Za szybko, za szybko, za szybko.
Hello.
Mhm. <laughs> Zwykły, zwykły burger. Więcej szczęścia jak rozumu. To jest tutaj, dobra.
Nice.
Mhm. Light splash to tutaj. Ok, a tu miała być
Hello.
Joma. Jest Joma. Bez lodu, bez lodu. Uff, udało się. Słucham pana, okej. Ma być to tylko napój. Dobra. Tu miała być splash cola. To miał być podwójny. Nie, to miał być zwykły burger albo trzy razy ketchup. Okej. <laughs> Okay. Dobra. Nara. I następny splash cola. Dolewamy splash colę. No, chyba już nikogo więcej nie będzie.
Lód. Raz. Czy ja nie za szybko to zabrałem? Jak był zimny? O co ci chodzi, chłopie? To nie jest taki hop siup. <laughs> Ej, chcesz mi powiedzieć, że sto na sto. No dobra, chyba, chyba <laughs> się udało. <laughs> Co prawda te burgery, no ja tam schowam je do lodówki. Myślicie, że to przetrwa do jutra? Ciężko powiedzieć, prawda? <laughs> Nie da się, tak?
Nope.
Jak to? <laughs> Przykryję tacką, może się uda. O nie wierzę. No dobra, to by było na tyle. Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy yy, z klientami, trzeba to tylko posprzątać. Ech. Nienawidzę tego robić. No ale spalone, no to co? Zjesz sam? Pół spalone, pół surowe. Dobra. Niech będą te bułki tak jak są. To, to będą na jutro. A co? A pewnie, że przygotuję na jutro. O. Ciekawe, czy w ogóle będzie opcja, że a, ta bułka jest za sucha w środku. Dobrze. Hm. Dobra, bierzmy, bierzmy pieniądze i spadajmy stąd. Joseph też chciałby tutaj już do domu iść. Po tym, co tu zobaczył,
Po tym, co tu zobaczyłem,
nie ubiłby nawet muchy w kiblu.
muchę w kiblu.
No właśnie, czy te kible trzeba sprzątać w końcu, czy nie? Przepraszam, czy te toalety trzeba sprzątać w końcu, czy też nie? O, dziękuję bardzo. Miłego wieczoru życzę. Do zobaczenia. Hm. Przecież powinno być napisane, dlaczego powiedzmy jest taka kwota, a nie inna, nie? Czy to akurat wiemy, bo to jest sam napój, ale tak jak tu był napój bułka i tylko cztery baksy. Hm. Ciekaweż to. Ciekawe. Czy ktoś tutaj siedział? No, siedział i dobre pieniążki dał. Wszystko? Wszystko.
Józef! Nie zabrałeś tam nic? No. No ma taką karnację rudego, nie? <laughs> Ojku, dobra, weźmy tacki. Dobrze. I cóż. A, przygotujmy sobie tutaj też na jutro. Kubeczki. Raz. I dwa. Niech będzie. <laughs> Naprawdę myślicie, że można zostawić te bułki na jutro? Nie da się tego schować? To już raz, raz, raz dotknięte, już się nie da więcej schować tego? Hmm. Dobra, okej. Chyba możemy zakończyć dzień. Wszystko pozamykane, klasycznie, wszystko zamknięte. Mam nadzieję, że wszystko wyłączone. Dobra, Joseph. Finito na dzisiaj i zapraszam na jutro. Na ósmy dzień. Czyli mamy tak, raport końcowy. Ojejku. dziesięciu klientów, z czego tylko siedmiu zadowolonych. No nie najlepsza tutaj proporcja. Ech, poziom wyżej, doświadczenie, wynagrodzenie dla Josepha, zyski sto dziesięć, więc no na plus. Budżet no tysiąc dwieście sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt osiem i odblokowaliśmy, odblokowaliśmy sałatę, więc od jutra walimy burgery z sałatą. Powodzenia i czołem do jutra.